Siemanko moi drodzy, z tej strony Pulsar, witam was y, bardzo serdecznie. Trochę się stresuję, bo dawno nie nagrywałem, ale y, jesteśmy na y, Minecrafcie waniliowym y, jeden szesnaście cztery, czyli na najnowszej wersji i sobie tutaj pogramy. Wygenerowałem nowy świat, dodałem sobie trochę modów. Nie wiem, jak wam tu pokazać. Y, jest tutaj osiem modów, ale są to tylko takie mody, które na przykład podają mi, y, jaki jest blok. Czy nie są to mody techniczne, jak gdyby to są mod-, mody tylko, które tutaj usprawniają, a nie są to takie, które zmieniają, y, sam gam-, gameplay. Także zacznijmy sobie bez zbędnego, bez zbędnego, y, zlekania. Po prostu sobie zacznijmy tutaj szybko działać. Mam jeszcze tutaj jeden mod, który powoduje, że drzewo się ścina, ale to chyba trzeba mieć siekierkę, bo samą ręką z shiftem chyba nam nie, nie zetnie, ale jak będziemy mieli już siekierkę, to powinno się udać. Nie wiem, czy to będzie seria taka, czy, czy nie. Zobaczymy. Nie chcę mówić, bo słowa na wiatr nie ma co rzucać. O, widzicie. Tutaj też jest, y, fast leaf, y, decay, czyli szybkie y, spadanie liści. Także dobra, ści-, zetnijmy sobie od razu jeszcze parę. Jest tutaj oczywiście, yy, jak to się mówi, shadery są. Z tego co widzę tutaj też widzicie, klatki spadają, ale tam trzymają się w okolicach tych, y, osiemdziesięciu. Co do nagrania powinno być sześćdziesiąt klatek, y, Full H D, więc, y, nie jest źle, jak to, jak to mówią. Dobra, zetnę sobie tutaj, żeby sobie stworzyć jeszcze jakieś podstawowe przedmioty. Tutaj widać, yy, wylądowaliśmy na wyspie. No nie jest to zbyt fajne. Miałem dwa takie seedy, które, yy, nas blisko wyrzuciły, blisko wioseczki i tak na, yy, na tym biomie takim podstawowym. Także, o, widzicie, jak się tutaj ścina, to on od razu sadzi. Także to jest fajny modzik. Ja sobie od razu zrobię jakieś podstawowe. Miecza może nie będę tworzył, ale kilof się przyda. To zgarnę i pójdziemy szybko zwiedzać tą mapkę. Nie wiem, czy na tym odcinku damy radę za dużo zrobić. Chcę zobaczyć, co to jest.
Ten tekstur pack jest po prostu super. Też, czy to jest yy, sugarcane to są? To są sugarcane, więc to się nam na pewno przyda. Tam jest wrak. Po prostu to trochę wygląda tak bajecznie, ta woda też wygląda fajnie, ale w stosunku do normalnego Minecrafta bez shaderów i bez tekstur packa po prostu ja nie, wie, nie wiem, na co patrzę. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Nagrywamy w starym, dobrym y, stylu, bez y, kamerki, bez gęby. Y, po prostu takie założenie było, żeby no, nie pokazywać gęby, bo już mam swoje lata i po prostu nie chcę odstraszać, a żebyście się skupili bardziej na, na grze niż na, na ten, na mojej gębie. O, tutaj, dobra. Tutaj powinno być coś, coś fajnego. Nie wiem, czy to też potraktuję jako, jako drewno? Nie. Myślałem, że tu treasure map, czyli to prowadzi nas do skarbu. A, no i najważniejsza rzecz, oprócz tego, że jest tekstur pack, no to, że jest minimapa, nie? Minimapa jest super. To zawsze w modowanym Minecrafcie mi się podobało, że, że ta minimapa była i tutaj ściągnąłem sobie minimapę i zainstalowałem. Tutaj powinno być jeszcze niżej coś. Jak to jest taki utopiony statek, to powinna jeszcze być jakaś skrzyneczka niżej. Ale ja oczywiście bez tego, bez... Zaraz mi się tutaj skończy wszystko. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze znajdziemy. Drewno nam się oczywiście przyda, więc... Nie, tutaj nie ma żadnego... Czy jest jakiś jeszcze? Wydaje mi się, że tutaj nie ma nic. No nic, to się kopie i kopie. Dobra, co my tutaj mamy? Tą mapę z ukrytym skarbem. Gdzie ten skarb jest? Tutaj. Więc tu byśmy musieli gdzieś tam... Dobra, pójdziemy tam... Może nie teraz, niekoniecznie. Byśmy musieli zacząć szukać. Kelpy nam się też na pewno przydadzą, także wezmę sobie.
Na start wystarczy trochę. Nie trzeba być... Co tam jest? Co tam widzimy? To jest chyba swamp biome i... Tam jest domek wiedźmy? Czy to jest... Czy to... Widzicie, ja tutaj nic nie widzę. Wy też pewnie nie widzicie. Jak ja nie widzę, to... To wy... Tak samo. Tutaj dodatkowo jest tekstur pack, który zmienia psy, żeby wyglądały jeszcze lepiej. Zobaczcie, jaki fajny wilk. A ja muszę tutaj zacząć się ogarniać. Jest tutaj też y, taki, y, nie modpack, tylko datapack, który pokazuje y, nasze śmierci. Gramy na hardzie. Ja sobie jeszcze go zblokuję, żeby nigdy nie można było go y, zmieniać. I tyle. I nasze, nasze po prostu śmierci będą się tutaj pokazywać. Mam nadzieję, że nie będzie ich za dużo, ale nie chcę uprzedzać tutaj, bo tak jak mówię, jedzonko się przyda. Dobra, małego nie. Jakieś owce by się przydały, nie? Trochę czasu nam tutaj zeszło. Zaraz będzie noc. A w nocy jest kiepsko. Okej, wkopałem się w ziemię trochę i tutaj zaczynamy kopać. Pokażę wam ekwipunek. Za dużo nie mamy. Yy, mamy trochę kobla. Już zrobiłem sobie kilof. Yy, zróbmy sobie piecyk, żeby trochę upiec jedzonka. I, i musimy trochę też pochodni zrobić, żeby tutaj nakopać dobra. Okej, pierwsze znalezisko to redstone. Oczywiście nie mogę go wykopać, bo nie mam żelaznego kilofa. Ale idę sobie do góry zobaczyć, czy to nie jest aby dzień już. A no, mamy już dzień. Musimy uważać tylko... O! Będziemy mogli skraftować łóżko sobie. Wiem, że słyszałem te owieczki. Mógłbym skraftować sobie nożyczki i humanitarnie ścinać, ale no niestety nie mam jeszcze irona.
Ale słyszałem tylko jedną, czy więcej tych owiec? Hm. Na razie nie mam żadnej broni. Mam tutaj straszny rozgardiaż w tym, w ekwipunku. To jest zejście takie do kopalni, widzę. Standardowe. Enderman gdzieś. Nie będziemy z nim zadzierać. O, tutaj jest dużo irona. Także kopiemy starym kilofem najpierw. Diaksów na razie niestety i tak byśmy nie wykopali, nawet jakbym tam znalazł, także miałem nadzieję ba- bardziej na trochę, może jakiś tam diaks by się trafił, ale że na irona miałem chrapkę, a nie na diaksy. Na diaksy przyjdzie pora. Jak za- zawsze przyda się exp. Jakieś narzędzia by się przydały. Takie bardziej specjalistyczne. Aha, to jest ten Enderman. Nie zaczepiam go, bo nie mamy z nim absolutnie żadnych szans. Co tutaj jest? A? Co tam jest? Dynia? Dynia oczywiście, że weźmiemy. Przyda się później. Bardzo ładnie na tym teksturpaku wyglądają te dynie. Także wszystko wezmę. Przyda się do hodowania dyni i handlu z, z villagerami. Dobra, co tutaj jeszcze na szybko mógłbym sfarmić?
Dobra, szybko łódkę kraftuję i płyniemy. Dobra, pokręciliśmy się. Znalazłem tutaj na takim tym yy, owieczkę. Niestety musi, musi darować sobie swoje życie na nasze łóżko. Żebyśmy mogli tutaj pierwszego spawn pointa postawić. O, Sweet Dreams. Dobra, bierzemy to ze sobą i płyniemy dalej. To też nam się przyda. A nie, już mamy szesnaście. No, to super. Za każdym razem jak płyniemy, to zbijamy. Kiedyś te lilie wodne, tak to się chyba nazywa, lilipad, yy, rozwalały łódki. Co było oczywiście bez sensu, bo łódka jest drewna, a ta lilipad jest rośliną, nie? Wejdźmy sobie tutaj szybko na ląd i z drugiej strony postaramy się wyjść. Ale fajne pieski. Już się nie rozglądam po jaskiniach. Czy to jest miejsce naszego spawnu? Możliwe, bo takie było odkryte. Także płyniemy. Mam nadzieję, że już nic nam nie będzie tutaj przeszkadzać. To sprawdzać, po prostu lecimy. Tutaj jest chatka jakaś? To jest taka wioska? <gasps> Zobaczcie, jak blisko była wioska. Że ja tego nie zobaczyłem szybciej. Super. Zobaczmy, co w tej wiosce. Villagery są. Czy tam... Hej, hej, hej. Będziemy musieli jakoś zabezpieczyć ich. Ja mam już na to pomysł. Jak widać, jest to większa wioska niż myśleliśmy. Czy jest tutaj jakiś... Koty są.
Są już z tymi wieśniaki, z którymi możemy handlować. Tutaj zazwyczaj jest jakaś skrzyneczka. No, to możemy sobie podstawowy spawn zaznaczyć, nim się będziemy budować. No zobaczmy, czy jakieś tutaj skrzynki jeszcze są. Ten domek zwiedzaliśmy. Tutaj nic nie było. Ale jest taki finezyjny, duży. A chyba jest drugie piętro. Ale też tutaj nic nie ma. Staras? No nie wiem, jak, jak na taki starter house myślę, że jak najbardziej się nada. Iron Golem, więc to też jest na plus. Byle nie zahaczyć jakiegoś villagera. Szkoda, że nie ma tego domku z lawą takiego, bo tam jest zawsze dobry loot, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, jak to mówi przysłowie. O, tutaj jest ten Toolsmith, to ten będzie dobre, dobre narzędzia mógł nam sprzedać. Czy tutaj jest jakiś... Tu chyba zaglądaliśmy. Tu nic nie ma. Młodzież jakaś też tutaj jest, bo słychać. O. O. I tak jak mówiłem, nie trzeba za dużo szukać. Mam już, tylko że to jest skórzana. Skórzana to, jak wiemy, lipa. Tutaj jeszcze jakiś domek jest na wzgórzu. To zobaczmy go. Czy tutaj nie ma jakiś... A, to jest taka jak gdyby... No stajnią bym tego nie nazwał. To jest jakby... Bo tu nie ma zwierząt. Zazwyczaj jakieś krowy są w tych budynkach takiego typu.
No dobra, myślałem, że więcej tutaj będzie rzeczy, ale na plus jest to, że tutaj są villagerzy. I możemy zacząć na przykład, mam taki pomysł. Dzisiaj nie ma szans, żeby go wdrożyć, żeby tutaj się może wybudować. Ale muszę zobaczyć, co jeszcze jest w okolicy, bo to jest bardzo ważne. Plusem byłoby, jakby niedaleko był yy, ten, ta twierdza tych pillagerów, czyli ten outpost, bo wtedy można by łatwo zrobić farmę yy, raidową taką. Tylko że tutaj nic nie widzę na razie. O, dynie są, to jest na plus na pewno. Bo można z nich sadzonki zrobić i zasadzić, zacząć handlować z villagerami. Yy, a z tego będziemy mieli emeraldy i będziemy mogli tych villagerów szkolić, ale to jest taki już plan bardzo zaawansowany na, na dalsze odcinki. Nie mogę tej wioski zgubić, bo tutaj od, trochę odjechałem daleko, ale chyba oni tutaj są, nie? No widzicie, tak się ostatnio zagrywałem bez minimapy, że po prostu na nią nie patrzę, a na minimapie wszystko widać. Zjedzmy sobie coś i bierzemy się za szukanie, szukanie surowców i budowanie takiego domu startowego albo adoptowanie któryś z tych domów, ale chciałbym, żeby tam było miejsce na uwięzienie tych villagerów. Mm, także musi być dość duże. Muszę to zaplanować. No nic. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jak się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!